Tak, właśnie, a propos, uwaga. Moi agenci, bo jakby ktoś nie wiedział, ja mam swoich agentów w ogóle, nie dość, że mam administrację swoją, to jeszcze agentów mam. Ja wszystko wiem. Wszystko wiem, co się dzieje. Wszystko. Uwaga! Patrzcie na to. Suchar zrobił tam podsumowanie miesiąca czy coś tam. Patrzcie na to, kur... Tu Wysocki, pyk, elegancko, tu coś tam, streamerzy, tu plus 5%. Patrzcie teraz na mnie! Plus 10 tysięcy procent, kur... Jestem już w top 50, a nawet nie byłem w top 100 jeszcze niedawno. Od razu się wpierdoliłem, kur... 47 miejsca, a to dopiero początek, kur... Patrzcie to. Plus 10 tysięcy procent, plus 10 tysięcy procent, plus 10 tysięcy procent. Licznik niedługo wypierdoli poza skalę. I tam jeszcze coś było. Czekaj, dostałem właśnie od agenta klip. Moment, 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 moment. Bo... O, dobra, tutaj pierwszy klip. Są dwa klipy. Da, patrzę. Pierwszy to jest z tego podsumowania.
Dużo jest takich postaci, które nawet nie były w top 100, a teraz są nawet w top 50 rankingu. Tubson, 47 miejsce. Mocno, mocno się wybił Tubson. 732 widzów. To jest średnia mamonowa. Tubson, który tak właściwie znany jest, no nie można tego ukryć, no znany jest tylko w sumie dzięki Mamonowi, tak, no wiadomo, tam trochę jeszcze z Jasperem rzeczy i tak dalej, ale Jasper wydaje mi się, że jakby nie wpływa na wybijanie Tubsona. Jednak to Mamon jest tą siłą napędową Tubsona.
Powiem tak, to jest w chuj giga uproszczenie, że siłą napędową jest tylko mamon, kur... Na streamie, który ostatnio tam trwa po 8-10 godzin, shot mamonowy trwa pół godziny, siła napędowa to jest kur... mamon. Powiem tak, jakby rzeczywiście byłoby to tak o, że ja mam, nie wiem, 200 widzów, oglądam shota jest 1000, a potem znowu 200, to kurwa bym przyznał rację. Ale my, jak oglądamy jakieś kurwa przeglądy tam memów, TikToków od widzów, jakiś shot jasperowy, tu jakiś makalier, tu jakiś iceberg i tak dalej, tam dalej jest 800 plus widzów, kurwa. To jest giga uproszczenie moim zdaniem, serio. Giga uproszczenie. Jakby ktoś powiedział to o kanale na YouTubie, to ja bym przyznał rację, to prawda. No tu z 80% to jakieś są mamońskie odcinki, ale live, na live'ie, mówię, shot trwa pół godziny, to co ja 10 godzin robię? Na lupie oglądam jeden ten filmik? No nie.
Dobra, słucham dalej.
I Tubson, kurczę, ma tyle widzów co Mamon. Także to jest potężny wzrost na plecach Mamona, naprawdę potężny.
No powiem tak, to jest giga uproszczenie tego, że nagle z top 100 się wpierdolę top 50 od razu, 47 miejsce. To jest giga uproszczenie. I powiem wam coś, wydaje mi się, że ja cierpię na to samo, co ci kurwa aktorzy filmowi, co zagrali w jakimś hit filmie i potem każdy o nich gada. A to ty, postać z tego filmu, a to ty, postać z tego filmu, a to ty, postać z tego filmu. Chuj, typ gra kurwa w 100 innych filmach, ale każdy gada, że on jest właśnie kurwa postacią z tego filmu. Ja mam to samo kurwa, że coś tam mamon. To jest to samo, jak chuj. 1 do 1 sytuacja. Ja już po prostu zostałem, jest pieczątka przybita, że to ten od Mamona, że ogląda Mamona i to tyle, kurwa. Ja nic nie poradzę. To już jest koniec. Koniec, jak chuj. Ale no, wracając, mówię. To prawda, że najbardziej lubią oglądać dziada, jak ja oglądam, bo to jest zupełna inna dynamika, jak jakiś streamer ogląda. Bo to nie jest, że o, że jakiś streamer ogląda wariata. Nie, tu jest, że Nemezis ogląda wariata. O to chodzi. Dlatego tak bardzo ludzie lubią u mnie oglądać. Bo to jest źródło kurwa tego wszystkiego. Sam środek, serce. O to chodzi. No ale mówię, to jest giga duże uproszczenie. No przecież na tych icebergach, na tych innych rzeczach, na tych kurwa przeglądzie memów od widzów, tam też jest 800 plus widzów. No serio, no to jest przesada moim zdaniem. Ale no, fakt jest faktem. Plus 10 000%. Bum szakalaka. Plus 54 te ranga, jakaś rakieta kurwa nawet przy niku, wszystko, elegancko. Ciekawe, czy się kiedyś uda. Top 10. Zobaczymy. Drugi klip od agenta. Jeśli chodzi o te turnieje. Uwaga, patrzę.
Media sabotować.
Teraz wiem, że był, bo mówię. Ja mówię, a tam pierdolicie.
Ale przecież ja nie blokuję udziału Teworda.
Mówię, no to zobacz sobie.
Ja tylko mówię, że się nie dziwię Mamonowi, że blokuje udział Teworda.
Ale nikt nie blokuje nic.
Jak? Może...
Nie?
Nic.
Jak? Może grać według ciebie?
Nie wiem, mam go po prostu, ale no nikt go nie blokuje. On nie był brany pod uwagę nawet, wiesz, no. Pod uwagę
Ja nie byłem brany pod uwagę. No nikt nie wpadł na pomysł. Ja pierdzielę, no ale jaja. Ale jak ktoś tam ma po 30, 100 widzów, to już było.
Byli brani ludzie, którzy brali ostatnio udział, tak? Wiesz, o co chodzi?
No ale byli też brani nowi ludzie pod uwagę.
No, ale to raczej ci, którzy teraz grali też tak, wiesz, to ci coś się ten... O! Nie, jednak nie.
Oj, coś tu ten męci.
O Boże, przekopałem.
Czyli mówisz, że nie napisałeś żadnej wiadomości, żeby...
Nie, nie.
No właśnie, a co było u Rybsona? A co było u Rybsona? Bo teraz ludzie piszą, że u Rybsona gadał zupełnie co innego. A o co chodzi? Ma ktoś klipa albo coś tam? Ale kurwa, przecież Craftor sam odradzał Lali braniem, nie? Kurwa, to co on gada? No widzisz, kurwa, jeden gada to, drugi to, tutaj, że nikt nie pomyślał, tu coś tam. To śmierdzi wszystko, nie ma jasno, wiesz, powiedzianego, o co chodzi, tylko jest takie owijanie w bawełnę.
Nie napisałeś żadnej wiadomości, żeby...
Nie, nie, powiedziałem, że go po prostu mam w niego. Ja z nim na pewno bym nie grał. Go. Nie chce mi się taki gościu, który się, wiesz.
Czyli jednak.
Ale może być na mnie, kurwa. Niech to będzie.
No. Ma wyjebane, ale nie chcę, <laughs> żebym był. Ale ma. No dziwne, dziwne, dziwne. Powiem tak, dziwna sprawa. Ja myślę, że to uproszczenie wynika z tego, że ludzie siłą rzeczy poznawali Mamona jako pierwszego przez to, że się krosował z kim popadnie i robił wokół siebie afery. Te osoby, które mnie poznały jako pierwszego albo mieli nieco bardziej krytyczne myślenie wobec płockiego reliktu przeszłości, wiedzą, że to ja go stworzyłem, ale jednak jest tutaj pewien mutualizm. Dobra wiadomość. Dobra wiadomość, ale no mówię, no nie ma co gadać, kurwa, że to wiesz, że całe te wyniki i tak dalej, że to wszystko to jest jakiś tam dziad, że se poleci przez pół godziny. Na live co trwa kurwa 10 godzin, to jest taki impact, że ja pierdzielę. Że tam będzie pół godziny coś tam oglądane. No nie. Przy czym patrząc na YouTube'a, mutualizm wydaje się obligatoryjny.